Większe uprawnienia. Po pierwsze mogą policjanci przeprowadzać prowokacje różnego typu, podobnie jak w Stanach. Po drugie mówią o monitoringu przestępców, już tych, którzy gdzieś tam funkcjonują w rejestrach jako przestępcy, a nie mówi się o monitoringu zwykłych obywateli, których służby pragną inwigilować w jakiś sposób. Także to jest trochę inna sytuacja tam.
Czy to nie jest tak, że internet jest tak dynamiczną i olbrzymią falą, że bez względu na to, co zostanie powiedziane tutaj, dzisiaj, jutro, pojutrze, czy to pójdzie własną drogą po prostu?
No właśnie, no właśnie. Właśnie, no dlatego mówimy o istnieniu coraz większej ilości serwerów egzotycznych, tak zwanych, które za pomocą dynamicznych ID i tak pozwalają zmieniać tożsamość z sekundy na sekundę tak naprawdę.
No to jest oczywiście, co pan mówi, pewna prawda, no ale to jest tak, jak i motoryzacja poszła własną, to jest masowy rozwój, ale jednak ją się reguluje. No to nie jest tak, żeby rozłożyć ręce i powiedzieć, że jesteśmy bezradni. No to ustawa orwellowska to po prostu ten, co to mówi, ten, co to nie.
Niewidzialna ręka rynku internetowego
Ustawa
Ja jeżeli można...
być może.
Orwella to nie ręka rynku, to jest ustawa orwellowska, to jest ten, co to mówi, nawiązuje chyba do książki Orwella, rok 1982 blady,
No domyślamy się, że tak.
No tak.
gdzie ludzie byli w mieszkaniach inwigilowani, jak ktoś wstawał z łóżka, to było obserwowane, że policja zaglądała, to jest absolutny nonsens, no przecież w ogóle tu nic takiego nikomu nie grozi.
Mhm. To trochę co innego, tak.
Nie mówimy o Chinach, to jest polityczne, w Chinach jest dyktatura polityczna. Więc w ogóle strata czasu, żeby się zajmować zwalczaniem politycznej dyktatury, bo rozumiem, że w Polsce nikt jej nie broni.
Nie do końca.
My mówimy o warunkach demokracji, więc to już żeśmy rozstrzygnęli, że sekundeczkę, w warunkach demokracji, bo wygrał wybory i zaprowadził, no dobrze, ale co z tego wynika?
Ale w warunkach demokracji Hitler doszedł do władzy. No właśnie.
Szanowni Państwo, dobry pomysł wyczytałem jednym z naszych widzów, SMS.
Co z tego wynika, no?
Czy niedobrym pomysłem byłoby nadanie numeru identyfikacyjnego dla każdego logującego się do internetu? No to czyli taki dowód osobisty internetowy.
Jest to jakieś wyjście, oczywiście.
No może.
Muszę.
No jest to rozwiązanie, na pewno.
Może tak, a numery się w Polsce źle kojarzą, więc
Identyfikator.
No tak, właśnie.
to nie jest najlepszy pomysł, ale być
No właśnie.
Ale widzę, że z sympatią pan do tego pomysłu.
może. No. Bo źle się podchodzi.
Bo taki pomysł już był proponowany i to już w prasie już się dyskusja przetoczyła.
Tak, tak, tak. Były takie dyskusje na ten temat.
Ja tylko, jeżeli można, na marginesie, akurat nie jestem tego specjalista, ale możliwości, bo tak technicznych.
Ciekawe, czy to na świecie gdzieś funkcjonuje, bo tego nie wiem.
Przez przypadek stałem się świadkiem możliwości, był taki program na Discovery, pokazywano możliwości techniczne służb, które w ogóle w niczym nie są ujęte w Stanach Zjednoczonych, tam podali od 15 do 30 ośrodków, których adresu nie ma nic, to tak jak kiedyś byłem w Związku Radzieckiego, były miasta, prawda, utajnione, to ośrodki o ogromnych możliwościach elektronicznych, które za pomocą satelitów wszystkich namierzają, no dalej to zresztą Izrael to w praktyce pokazywał.
I co dalej?
Jest możliwe, to znaczy to, co pan marszałek był uprzejmy powiedzieć, jakie możliwości, jakie tam pokazano, są absolutnie możliwe kontrolowanie wszystkiego. Kwestia wprowadzenia, dopracowania programu i puszczenie, i on wyłapuje, przysłowiowo mówiąc, namierza.
No Chiny są przykładem, że to można zrobić.
Oczywiście musi być współpraca międzynarodowa, przepisy, bo tutaj, to znaczy ja przepraszam, żeby Fantazjuję, ale my mówimy, możemy mieć najdoskonalsze przepisy w Polsce, prawda, wolność cenzury, ale nasze służby specjalne mogą za granicą skorzystać z pomocy Stanów Zjednoczonych stamtąd, wszystkie informacje o nas mieć jak na tacy, nie naruszą przepisów prawa polskiego,
Ale?
Prawda, tak.
a każdego z nas będą mieli jak na tacy ze zdjęciem,
No, czy to się
Tylko
z rozmowami, ze wszystkim.
nie skończy tak jak z kastracją pedofilów, czy tak nie będzie, panie marszałku?
Tylko panie doktorze, to mi przypomina troszkę wyścig zbrojeń, bo na każde działania jest jakieś antydziałanie tak naprawdę.
To jest, bo to jest pewne. Ale taki rozwój cywilizacji jest i nam się podoba, czy nie podoba, on po prostu jest i należy na to spojrzeć, no jest taki urok rozwoju tego wszystkiego, tylko prawo powinno być wydolne i strzec od tych wartości głównych. Ja mówię o swoim obszarze seksualności, który jest zdefiniowany, opisany, jasny, czytelny, prosty i co widzimy efekty?
Tak.
Programy są odpowiednie komputerowe i mówimy 56 pedofilów w 12 krajach równocześnie.
Czy... No tak, dziękuję. Panie doktorze, panie marszałku, ostatnie pytanie. Czy to się nie skończy tak jak no, tak zwana kastracja pedofilii, czyli gdzieś tam rozminie się?
Nie no, kastracja pedofilów się skończyła pewnymi restrykcyjnymi przepisami, natomiast nie tak brutalnie, że jak początkowo to zapowiadano, natomiast pewne środki zostały wprowadzone, przymusowe leczenie i tak dalej. Także to nie jest niewypał. Natomiast nie bardzo wiem, no, ale co się nie skończy? O co pan konkretnie pyta, czy co się nie skończy, tak jak co konkretnie?
No, ustawa, która mówi o bezpieczeństwie w internecie.
No zobaczymy, no nie, no ustawa jeszcze nie jest.
No, cenzura, mówiąc krótko.
Żadnej cenzury, jeszcze raz mówię, nie ma słowa cenzura, oznacza cenzurę polityczną.
Tak, ja cytuję internautów oczywiście.
To źle mówią w internecie, no w tej sprawie ci, którzy mówią o cenzurze, po prostu kłamią albo nie rozumieją, co znaczy cenzura. Cenzura w Polsce oznacza cenzurę polityczną. Jej nie ma i nikt w Polsce jej nie żąda. Nie istnieje. Walczymy jeszcze z bytem nieistniejącym. Model chiński jest modelem innym. No w ogóle nieporozumienie, dyktatura. No. Myślałem, że będzie dyktatura, to wtedy nie mówimy o tym. Mówię o marginesie w internecie. Ten margines jakoś chcemy kontrolować i wydaje się, no oczywiście trudno mówić o ustawie, która na razie nie istnieje, ale kierunek działania tej ustawy moim zdaniem jest rozumny i rozsądny i potrzebny.
Tak. Proszę Państwa, wolność czy cenzura? Takie samo pytanie towarzyszyło ludziom zaraz po wynalezieniu radia. Również wtedy pojawiały się oskarżenia o narzucanie cenzury. A dziś trudno jednak sobie wyobrazić, że każdy nadaje co chce, kiedy chce i na jakich falach chce. My jesteśmy na tych samych falach za tydzień, w środę w TVP2. Dzisiaj to wszystko. Dziękuję Państwu, dziękuję Państwu. Do zobaczenia.